Indeks, tak?
Ojej.
Samy, samy, same.
A ja nie mam takiej.
Aha, udało się? Tak?
Kierowniku, kierownik ma jeszcze wolne? Takie?
Mogę sprzedać, tak? cztery złote to już
Bardzo pięknie.
Pan Jurek.
Dlatego właśnie prosimy.
Czy pielgrzymi są zmęczeni?
Nie.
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 To jest dobra wiadomość.
Oczywiście, że dobra. Co to takie, takie odległości, to to jest małe piwo.
A ile tak prawdziwie dzisiaj na nogach?
Dzisiaj?
No, koło szesnastu, koło szesnastu kilometrów.
Jest to duży wysiłek.
Nieprawda.
Czuję się troszkę w nogach.
Bo pan Jurek to był Santiago de Compostela.
Ale trochę się czuję w nogach.
No, jak tu
Tu mamy pielgrzyma szczególnego, proszę księdza. My mamy pielgrzyma szczególnego, bo był z, Hisz- z Czeladzi do Hiszpanii doszedł. Pan Jerzy Krysiak. Tak jest, także.
Oczywiście. No. Dalej jeszcze, od Lizbony szła, no. To jeszcze dalej, z Portugalii. Tak jest.
Czyli bardzo wytrwali.
Może proponuję, żebyśmy sobie z księdzem zrobili zdjęcie. Tutaj może tam na tym murku, tak żeby w tą stronę kościół.
Tak.
Ustawcie się.
Tak, prosimy księdza proboszcza tutaj do tego.
Na Kościół, na Ojca Świętego.
Tak?
Pięknie.
Rozłożysz to później, tak? Jeszcze
Czekaj, czekaj, bo ja filmuję jeszcze. Już skończę filmowanie. Proszę wziąć. Proszę wziąć.
To proszę się ustawić.
Ustawiamy się. Darek nam robi teraz zdjęcie, a ja już teraz też uciekam.
Ustawiamy się, tak?
Tak, tak.
Tutaj na razie to nas pokierują wszystko, proszę księdza. Mamy
Darek nas...
Aha, bo tu mamy być.
Kamerują i, i tego.
Pięknie, pięknie. Czy to będzie gdzieś też?
Tak, tak, damy W W W. Damy.
Jeszcze raz.